Myślę, że to, to, co za chwileczkę powiem, to jest dobra wiadomość dla osób, które są lub myślą, że są w kryzysie. Reakcje kryzysowe, przede wszystkim reakcja na kryzys, to nie jest zaburzenie, to jest przede wszystkim reakcja zdrowego organizmu. Kryzys ogranicza nam trochę dostęp do naszych zasobów, do tego, co w nas jest takie mocno racjonalne, co powoduje, że żyjemy w pewnej normie emocjonalnej, fizycznej, prawda? I kiedy zaczynamy odczuwać właśnie taką nierównowagę w sferze fizjologicznej, czyli na przykład źle śpimy, prawda? Jako jeden z przykładów, źle śpimy, tracimy apetyt, kiedy mamy zaburzenia poznawcze na poziomie kojarzenia, czy, czy mamy trudności z uczeniem się, czy stajemy się nagle labilni emocjonalnie, czy nasze zachowanie czasami bywa nieadekwatne do sytuacji, to możemy przypuszczać, że znajdujemy się już w kryzysie, że to jest sytuacja, która radykalnie wymaga wsparcia najlepiej no, eksperta, kogoś, kto będzie wiedział, jak nas z tego stanu wyprowadzić, aby tymi właśnie czterema sferami fizjologiczną, poznawczą, emocjonalną i behawioralną się zaopiekować.